pięćset czterdzieści dwa.
Witam Czesławie, Kamil ze Ozorkowa, Polska Centralna. Yy, piątka, dziewiątka dla Ciebie, nawet plus dziesięć.
No również, a wczoraj żeśmy chyba mieli łączność, nie?
Tak, mieliśmy, mieliśmy, pomyliłeś mnie tam z jakimś kolegą z Francji bodajże.
No dokładnie, bo tak teraz też mi się tak przypomniał on właśnie, ale mówię, to nie on, to ty. <laughs> No dokładnie, masz podobną bardzo taką. I w sumie też i mikrofon ostatnio taka, to, to no wiesz, to audio tam y, widzę, że też podobnie działa jakoś tak macie obydwaj. No, chociaż może tam delikatnie wiadomo, trochę inaczej. No idzie ładnie, dziewięć i dziesięć decybeli odbieram e, z dobrą modulacją, głośną, także idzie super, proszę.
No, nałożyłem trochę na kompresji, także jeśli to tam się nie sprzęga, nie, nie jest przemodulowane, to bardzo dobrze, nic nie będę ruszał.
No raczej nie jest, ale tam niewiele brakuje. Podejrzewam, jakbyś tam trochę dołożył, to byłoby już troszeczkę za dużo chyba. Ale na razie póki co w miarę, w miarę dobrze.
No a w tym momencie jak to jest? Bo teraz dołożyłem na maksa.
No i jeszcze tam powiedz jakieś coś słowo.
No, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery. Jak to teraz idzie?
No, znaczy wiesz, takie oddechy pod ten to są już takie trochę zanieczyszczone, one jakby, jakby już takie zniekształcone. Natomiast słowa jeszcze, jeszcze tak całkiem wyraźne, nie?
Nie, to zdejmę troszeczkę i zostawię tak jak teraz. Myślę, że powinno być dobrze, nic już nie będę korygował.
No, no, tam nie, no, nic się tak bardzo nic wielkiego się nie działo, ale już było widać, że to tam troszeczkę za dużo. No, także jest, a, no, a nie ma sensu, bo jest tak głośno i wiesz, mocno, że jest w porządku.
No to w końcu trafiłem z ustawieniami, także nic nie ruszam, nie dotykam, zostaje tak jak teraz.
Jasne, no. No, fajnie. Dzięki za łączność, wszystkiego dobrego. Do usłyszenia, e, Kamil.
Dziękuję również, Czesław. Wszystkiego dobrego, miłego dnia, bo ja też właśnie piję kawkę i do pracy będę wyruszał. Także do usłyszenia pewnie jutro, bo już dzisiaj się nie usłyszymy.
No, dziękuję również, do usłyszenia. Cześć.